Ci na lek trzy złote.
Idziemy pogadać z nim.
Co wy tu
Gościu. Ona jest porządna, no by nas nie wyzywała.
No dokładnie. Co tam tutaj ściemniasz nam?
Kto? Tamta kobieta?
Tam ściemniasz ty w zielonym.
No tamta
Przecież mam
Tak, tak powiedziała.
kobieta podobno nas nie wyzywała.
filmik nagrany. Przecież filmik mam.
Masz na telefonie? Poka telefona.
Nie mam telefonu, wiesz?
Pokaż nagranie.
Zabrał mi, kurwa, ten chuj w dresie.
No to jak nagrałeś?
Oddawaj telefon, e!
No jest.
No spierdala z moim telefonem.
Kalkulatorem, kalkulatorem nagrałem.
Co ty robisz, gościu, kurwa? Dawaj telefon.
To ma...
Gościu, zatrzymaj się, oddawaj fona, gościu.
Tam jest nagranie potrzebne, gościu, bo mnie odjebią.
Oddawaj fona tego, tego ziomka.
Od...
E!
Dawaj, gościu, tego fona.
Nie mam telefonu, nie mam żadnego telefonu.
No to pokaż, przeszukaj go, kurwa.
Spierdalaj. Przeszukaj mnie, no dawaj, dawaj.
Dawaj telefon.
Chodź, dawaj na bok, dawaj na bok, chodź tu na bok. Chodź tutaj.
Dobra, panowie, spokój, uspokójcie się, dobra?
Gościu, nie będzie gość mi ściemnał.
Bądźcie przez chwilę cicho. Ziomek w zielonym, mówiłeś, że tamta baba nas wyzywała.
Tak.
No i to było nieprawda, bo powiedziała nam, że nic takiego nie było.
No tak. Ale przecież jest nagranie na telefonie.
Ja tu nie widzę telefonu.
A telefon ma ten wieśniak łysy.
Ej, tu nie ma żadnego telefonu w jego kieszeniach.
Co ty, jak ty nie masz kajdanek nawet.
Ale czemu nam ściemniałeś?
Oszust zajebany.
Ja bym brał go.
Kurwa, panowie, ja bym was nie oszukał, co?
Kto to przyjechał? Poczekaj, kto to?
No, pewno. O ja pierdolę.
Bierzcie, bierzcie go.